My house in Budapest, my, my hidden treasure chest.
Moi drodzy, dzisiaj strzeliło mi sześć lat we Wrocławiu.
You, you, ooh, you, ooh, I'd leave it all.
To, jak ja się w ogóle znalazłem we Wrocławiu, to się w dużej mierze stało z przypadku. osiem, dziewięć lat temu popularne były Tumblry. Ja założyłem sobie bloga na Tumblrze i wrzucałem tam różne obrazki. Napisałem wtedy na wykopie jeszcze. Wrzuciłem link do swojego bloga i napisałem, że jeżeli ktoś chce, to może mnie zaobserwować. I odezwały się tam trzy osoby. Z jedną z tych osób nadal utrzymuję kontakt, co jest niesamowite. A jedną z nich okazała się moja ówczesna dziewczyna, którą, jeżeli obserwujecie ten kanał od samego początku, to na pewno dobrze znacie. I to właśnie wtedy, kiedy postanowiliśmy być razem i ja myślałem, co dalej robić ze swoim życiem, to mieszkałem wtedy jeszcze u rodziców i zajmowałem się trochę montażem, trochę coś tam nagrywałem, ale nie wiedziałem, co ze sobą zrobić i pomyślałem, że w sumie kochamy się, ja zawsze chciałem się wyprowadzić z Jastrzębia, więc może to jest dobra okazja. No i zacząłem szukać tutaj pracy, znalazłem pracę, przyjechałem i tak już, tak już się zasiedziałem trochę. I to, co mam na głowie, to jest powód, dla którego ostatnio dużo noszę czapkę. Nie potrafię tego okiełznać. Już nawet do fryzjera byłem i nic to nie daje. Ale muszę wam powiedzieć, że jest wiele rzeczy, za które kocham Wrocław. Ale jedną z tych rzeczy jest to, że naprawdę nie trzeba jechać daleko. Naprawdę nie trzeba wybywać poza miasto nie wiadomo gdzie, żeby dotknąć natury. I, i to jest właśnie takie miejsce. To jest niesamowite, jak wiele dobrych emocji wywołuje we mnie rzeka. I najlepsze jest to, że nawet w sobotę w środku dnia nie ma tutaj zbyt wielu ludzi. I a propos ludzi, to jakiś czas temu w pewnym podcaście usłyszałem o artykule, który od jakiegoś czasu bardzo siedzi mi w głowie. Jest to artykuł dotyczący pewnego badania naukowego, które zrobiono w Stanach Zjednoczonych na początku tego roku. I z tego badania wynika, że ponad sześćdziesiąt procent mężczyzn w Stanach Zjednoczonych powyżej dwudziestego trzydziestego roku życia jest samotnych. Są singlami. Samo to w sobie jest już straszne, ale ciekawe jest też to, że z tego samego badania wynikło, że w tej samej grupie wiekowej tylko trzydzieści procent kobiet jest samotne, jest, jest, jest singlami.
To się nie tyczy tylko relacji romantycznych, bo z tego samego badania wynika, że o trzydzieści punktów procentowych spadła ilość młodych mężczyzn, którzy mają sześciu lub więcej znajomych. To, że przeprowadziłem się tutaj za dziewczyną, spowodowało, że ja nigdy nie znalazłem własnego miejsca we Wrocławiu. Mimo że mieszkam tutaj już tyle lat, to nigdy nie czułem się jak u siebie. Nigdy nie czułem się, że jestem wrocławianinem. No i nie wiem, generalnie cały ten temat jest mi dosyć bliski, jest mi znany. Żyjemy w takim trochę kryzysie społecznościowym, w sensie nasze społeczeństwo jest coraz bardziej połączone i, i mamy te wszystkie social media, które z nazwy są social, są społeczne, powinny bardziej nas łączyć, pogłębiać nasze więzi społeczne, gdzie tak naprawdę jest na odwrót, bo żadna cyfrowa usługa nie zastąpi prawdziwego, realnego kontaktu międzyludzkiego. I mówi to ktoś, kto ostatni tydzień spędził w domu montując rzeczy i totalnie nie mając kontaktu z ludźmi oprócz tych przychodzących na mieście. Naprawdę wiem, o czym mówię. Nie potrafię, nie wiem, jak się poznaje ludzi, nie wiem, jak się poznaje znajomych, nie wiem, jak się utrzymuje takie proste znajomości. Po części też wynika to z tego, że ja nigdy tutaj nie studiowałem, nie chodziłem do szkoły, a to w tych miejscach poznaje się ludzi, którzy zostają potem z tobą na lata. Kolejne miejsce, gdzie poznaje się ludzi, to z pracy, a moja pierwsza praca, mówiąc dyplomatycznie, to nie byli ludzie, z którymi ja chciałem utrzymywać kontakt poza, poza pracą. Mimo tego, że, że czuję się tutaj jak w domu, to czuję się również obco. Kurde, ale pan ma fajnego kotka. Jak się nazywa?
No dobra, no to na razie. A to Kiciula się nazywa.
Kiciula?
Kiciula, bardzo prosto powiedz, żeby nikt się nie pomylił.
Cześć.
To Kiciula po prostu, po prostu Kiciula.
I tak sobie chodzicie na spacerki?
Powiedz, wszędzie chodzimy, do lekarza chodzimy razem, jeździmy autobusami razem, tramwajami razem, samochodem, wszędzie powiedz razem.
Ale fajne, super. Miłego dnia panu życzę.
Miłego dnia również.
Dzisiaj jest ten dzień, w którym idę do księgarni kupić sobie książkę. Ja już nie kupowałem książki nie wiem jak długo. Chyba ostatnią książkę to kupiłem, nie wiem, z pięć lat temu. Nie wiem jaką, nie wiem o czym, nie wiem ile chcę na to wydać pieniędzy. Ale chcę sobie kupić książkę. Tam był kiedyś budynek Solpol. Jak go wyburzali, to mówiłem, że dobrze, że go wyburzają. A teraz jak go nie ma, to tak trochę, trochę pusto. Trochę brakuje tu czegoś w tym Wrocławiu.
Powiem wam szczerze, że byłem już w dwóch księgarniach i w żadnej nie mogłem znaleźć nic dla siebie. W sensie były tam różne ciekawe pozycje, ale żadna nie była taka, że kurde, muszę mieć tę książkę, muszę ją kupić. Tylko myślę, że była taka, że jakbym dostał albo jakbym gdzieś widział, to bym przeczytał, ale nie żeby kupić. I zastanawiam się, na ile to jest kwestia ceny, na ile to jest kwestia tego, że nie wiem do końca, czego szukam, a na ile to jest kwestia tego, że już mnie nic nie interesuje. I ta ostatnia myśl jest najgorsza. Na szczęście kilka dni później, wracając ze sklepu, przechodziłem obok Empika i jedna książka przykuła mój wzrok. A to wszystko super się złożyło, bo właśnie szykowałem się do wyjazdu na Wielkanoc do rodzinki i myślałem, że będę miał czas poczytać sobie w spokoju książkę. No, sorry. Atencjuszka. Jedną z rzeczy, którą zauważyłem u siebie, to to, że dla mnie, że ja czu, czu, czuję się trochę niewolnikiem swojego telefonu, czuję się trochę niewolnikiem kilku aplikacji, które w nim są, o których włączaniu, korzystaniu z nich już nawet nie myślę, tylko po prostu robię to automatycznie. Odblokowuję telefon i mój kciuk automatycznie scrolluje i chcę wcisnąć tą apkę. Jedną z nich jest Instagram. Ja bardzo dużo rzeczy wrzucam na story i też dużo czasu spędzam na scrollowaniu i przeglądaniu story innych ludzi. I wiem, że to nie jest do końca dobre dla mnie, bo często to, co ja wyciągam z tych story, nie wpływa pozytywnie na mnie. A raczej są to emocje, które sprawiają, że czuję się gorzej ze sobą, że nie robię tego, co robią inni, że nie spędzam czasu tak, jak spędzają inni. I, i to jest pomysł na, na najbliższy czas. Przestaję używać Instagrama i zobaczymy, jak się będę z tym czuł.
Mam trzy jajca.
I co masz jeszcze fajnego w koszyku?
Nic.
Gdzie ty masz zęba?
Nie mam.
Pokaż zęba. Gdzie zgubiłeś zęba?
Chodźcie.
Nie mogę.
Drzewo leży na twoim polu.
Drzewo leży.
Drzewo leży na moim polu.
No.
Powiem, że chyba znalazłem rozwiązanie mojego, moich problemów finansowych. Ciocia, ja cię kocham, jak własną.
Ale... <laughs> Ale dawaj płać haracz za drzewo.
Tak. Jak to mówią, kochajmy się jak rodzina, rozliczajmy się jak Żydzi.
Ja ci powiem... Słuchaj, ja ci powiem. Ty z tego drzewa to wybuduj szał- szałas.
O, ale z bloczków
<laughs>
Zaoszczędzisz równo.
możesz też.
Będziemy się kolegować, jak będziesz dorosła?
Wujek, proszę powieś nam. Powiedz, bo jak Adam sobie ten dom tu postawi, to będziesz miał do niego blisko.
Mhm.
Co ty mi chcesz pokazać?
Tutaj jest szczurek.
Szczurka macie?
Szczura mamy.
Jak się nazywa?
Pinki.
Pinki? A gdzie mózg?
Nie ma. Kiedyś miałeś szczura?
Nie.
Miałeś jakieś zwierzątko domowe?
Nie, nie miałem. Moi rodzice nie chcieli.
Chodź.
Nie ma, zostaw.
Ekstra ziomek.
Nie, ono nie spadnie.
Dziewiczy lot chińskiego drona.
Dobra.
Nie, czekaj, musisz tak. Włączyłeś?
No.
Musisz tak. Pójść. Do góry, na dół. Kurde, nawet mój nie ma takich funkcji fajnych. No kurwa, jak lecisz w, w dach, to... Albo w auto. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, nie do tyłu. I w... <laughs> Jakbyś kurwa zarysował auto, hopie.
Spokojnie. Czyli...
Warto to widzieć.
Patrz!
Wujek! Oh my god! Oh!
Patrz kija.
Mam badyla. Ej!
Wszyscy do mnie, proszę.
Się tutaj kąpali.
Ależ pięknie dzisiaj. Mgliście, spokojnie. W miarę cicho. Chciałaby się powiedzieć jesienna pogoda. Nie może by człowiek chciał nawet cieplej. Może by chciał człowiek bardziej wiosenną pogodę. Ale taka też jest fajna. No.
To jest jakiś zając. No, proszę. Słuchajcie, proszę brać zające.
Jedno.
Ja słucham tego ogromnego psa.
To moje. To moje. I One. Ja na pewno mam więcej.
Ile masz?
To nie wiem.
Pokaż.
Nie, bo mi zabierzesz.
Ej, kto ma więcej?
Nie wiem.
Ona zamknęła! Ona zamknęła, bo tutaj jest ten. Tutaj jest, masz monetę?
Śmieszne. A masz babcię fajną. I co to tak będzie na kamerze jak ten?
<laughs> Nikt mi nie mówił, że będzie kamera.
No ale co? No to ja teraz prawdziwe życie vloguję. O patrz, aż szalinka przyszła głodna.
Cześć!
Miau, miau, miau. No co? Jaka jest historia tego kota?
Bardzo chciałam mieć kota, ale nie jest łatwo zaadoptować kota. I moja mama przyjechała do mnie w odwiedziny i zrobiła mi niespodziankę, załatwiła kota po jakoś po znajomych, znajomych od jakiejś baby, co po prostu opiekowała się kotami. I tak mam Alinkę.
To szczęśliwy jesteś?
Tak. Alinka jest moją, moją kochaną lalą, moją kochaną bestii. Mm. Księżniczka Alinka.
Ale śmieszny pysz.
Tak, ja jestem w jednej osobie, jestem e, tą kochaną mamusią, która mówi oj córeczko, oj córeczko, tu, tu, tu. I tym starym, który e, wiesz, zabiera cię na przygody i mówi tam kurde, jak cię boli ręka, to utnij. <laughs>
<laughs> Co? Twój stary ci tak mówi? Powiem wam szczerze, że wymiana żarówek w tym mieszkaniu, jak widzicie, wiąże się z pracami na wysokości. Przemyślałem sobie ostatnio też temat tych social mediów, o których mówiłem wam wcześniej. I doszedłem do wniosku, że takie stuprocentowe ograniczanie się nie ma sensu, bo jedyne, do czego to prowadzi, to jak z każdym uzależnieniem do syndromu odstawiennego. Więc zamiast tak totalnie obcinać sobie korzystanie z social mediów, to uznałem, że je ograniczę po prostu. Więc ustawiłem sobie limit dwudziestu minut na Instagramie i trzydziestu minut na TikToku, bo na razie z tych dwóch aplikacji najwięcej korzystam. Korzystałem. I powiem wam szczerze, że to naprawdę robi robotę, bo samo uczucie, że coś tam co mogę pooglądać, ale nie mam za dużo czasu, więc nie mogę za dużo czasu spędzać na tych posiedzeniach TikTokowych, sprawia, że spędzam na nich mniej czasu. Od tych paru dni, kiedy to stosuję, zauważyłem, że w ogóle nie mam takiej ochoty korzystać z tego. Nie mam takiego odruchu, że o, wstaję rano, to dobra, to tam, co tam na story nowego ktoś wrzucił. I coś, z czym sobie jeszcze nie mogę poradzić i właściwie nawet nie wiem, czy chcę sobie poradzić, to YouTube. Bo ja naprawdę dużo czasu spędzam na YouTube i nie wiem, czy to jest czas dobrze spędzony. W sensie chciałbym wierzyć, że ja się tam czegoś uczę nowego i dowiaduję się różnych ciekawych rzeczy, ale w dużej mierze jest to po prostu czysta rozrywka. Tylko pytanie zaś wtedy jest takie, czy chodzi o to w życiu, żeby wszystkich rozrywek się pozbyć? No też nie. Więc jaki jest złoty środek? Nie wiem. Ale wiem, że wymieniłem żarówki, które były niesprawne w tym mieszkaniu, od kiedyś tu wprowadziłem. Więc zajęło mi to tylko cztery miesiące.
Ho, ho! Sprawne światło. Zostały mi do wymiany jeszcze te żarówki w łazience. Ale nie mam pojęcia, jak ja się mam do nich dostać w ogóle. Ja tutaj drabiny nie zmieszczę. Ledwo się mieszczę z kamerą. Jak ja mam tam do nich dostać się? Musiałbym dać... Nie wiem nawet co ja, jak ja to mam zrobić. Więc chyba te pozostaną nigdy nie wymienione, a tamta pozostanie zawsze wisząca już. Forever and ever. Pamiętam, że jak jeszcze mieszkałem w Jastrzębiu właśnie, to wydawało mi się, że to jest tak nudne, pozbawione jakiegokolwiek charakteru miasto, że, że tam się nie da robić filmów, że tam, tam się nie da robić vlogów takich normalnych. A właśnie kiedy przeprowadzę się do Wrocławia, to po prostu dzień, dzień obrócę aparatu, tam coś się będzie działo. Tam będzie coś ciekawego, coś wartego uchwycenia, nagrania, coś, czym ja się będę mógł fascynować i jarać. Pamiętam ten pierwszy czas, jak przyjechałem i, i, i wprowadziłem się do, do mieszkania, do pokoju, który wtedy wynajmowałem i pomyślałem sobie, że kurczę, to jest, to jest życie, że tak właśnie wow, że, że duże miasto, że coś nowego, że teraz jestem sam, mieszkam sam, sam się będę utrzymywał, będę chodził do pracy. To wszystko było dla mnie takie nowe, fascynujące, ciekawe. Czułem się, że żyję. I tak było właśnie na początku, ale, ale to uczucie szybko minęło. I strasznie smutne jest dla mnie to, że ta fascynacja minęła i że już tak nie mam. I, i Wrocław stał się dla mnie szarą codziennością, rutyną i, i, i to miasto już mnie nie inspiruje tak jak kiedyś. Chciałbym znowu czuć, że to, co pokazuję i to, co robię i to, co mnie otacza dookoła, to wszystko tutaj jest warte uchwycenia. Bo ja wiem, że jest. Ja wiem, że to strasznie głupie, bo kogo to interesuje, gdzie ja chodzę do Biedronki, ale ostatnio tak sobie myślałem, że to jest duża część mnie, która już zniknęła na zawsze. I te pierwsze wrażenia, o których ja właśnie opowiadam, to jak się przeprowadzałem do Wrocławia, to, to, to wszystko, co, czego już nigdy nie będę czuł do tego miasta. Nie uchwyciłem tego i już nigdy tego nie uchwycę. I może właśnie o to chodzi w życiu, żeby nie żyć ciągle w przeszłości, tylko robić miejsce na nowe wspomnienia. Ale, ale to by oznaczało, że te wszystkie filmy i rzeczy, które robię, nie mają żadnego większego sensu.
Nie było mnie.
Także nie wiem, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Wspinasz się?
No, ale nie mogę.
No to podskocz.
Ale no jeden, jeden.
Nie, to tu weź. Trzymasz się? I dawaj. Dawaj, no.
Nie, ja się boję.
No jedną ręką.
No. O.
Dobra, no dawaj, dawaj. Dawaj! Jeszcze raz, no.
Udało się!
Kuj, Nina.
Nie, ja się boję.
No normalnie zeskakuj. Nie pociągniesz się?
I tata będzie mnie tak niósł.
Tak.
A
Aha, no to chodźcie.